Aby na pewno? Delikatność smakuje lepiej. Milka. Pyszne ciastka.
Bosch przedstawia nowy odkurzacz Unlimited 10. Zbiera nawet mikrokurz. Pierścień świeci czysto już. Microclean from Bosch.
Niższy poziom żelaza może objawiać się na różne sposoby. Zmęczenie, bledsza twarz, zadyszka, problemy z koncentracją. Znasz to? Zapytaj o Feroptim. Feroptim to opatentowane żelazo nowej generacji Liposowit oraz kompleks witamin, w tym witamina C pomagająca w jego wchłanianiu. Feroptim pomoże Ci zadbać o poziom żelaza w organizmie. Feroptim. Żyj z żelazem na poziomie. Wyjątkowe tabletki o smaku czekoladowym.
No i wiesz, wczoraj ani me, ani b.
Ani kukuryku?
Czy ja słyszałem kukuryku? Tu trzeba być twardym. Weź Inventum Max, nie bądź baran.
Inventum Max. Lek wspierający erekcję o podwójnej dawce.
Kukuryku! Po Inventum Max możesz kukuryku. O każdej porze.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie. Dbam o swoje włosy, paznokcie. Chcę zachować młody wygląd skóry. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowite 40+. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita 40+ to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Odkryj nowy wymiar nawilżenia z mleczkiem do ciała Nivea. Teraz 100% czystego kwasu hialuronowego. Nawilża dłużej niż kiedykolwiek wcześniej. A kiedy skóra wygląda tak dobrze, pokazujesz ją z większą pewnością siebie. Tak, tak i tak. Nowość. Mleczko do ciała Nivea z kwasem hialuronowym. Skóra dla pewności siebie. Nivea dla skóry.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Od poniedziałku do soboty. Wszystkie śledzie Marinero. Drugi tańszy produkt 50% taniej. Oraz kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin 600 gramów. Tylko 10,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie kawy Jacobs 30% taniej. A płyn do płukania tkanin Cocolino Perfume and Care 13 zł za opakowanie przy zakupie dwóch. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Jak się ekscytować, to Allegro Day. Tylko do niedzieli łap promocję Allegro Days do minus 40%, w tym kapsułki Finish Ultimate 0%. Jak tak, to Allegro.
Już blisko 3 miliony klientów korzysta z usług banków spółdzielczych z grupy BPS. A ty? Znasz już ofertę banku po sąsiedzku? Są miliony powodów, żeby nas odwiedzić. Załatw to po sąsiedzku. Sprawdź na mojbank.pl.
Od dłuższego czasu nie miałam ochoty na zbliżenia z partnerem. Ta sfera mogła dla mnie nie istnieć, a w naszej relacji wiało chłodem. Na szczęście trafiłam w aptece na Femilove Libido i to był przełom. Femilove dzięki zawartym ekstraktom wspiera moje libido, dodaje energii oraz łagodzi stres i zmęczenie. Dzięki Femilove odzyskałam ochotę na mojego partnera, a nasze życie wróciło do normy. Kochaj z Femilove.
Nowy Twój styl już w sprzedaży, a w nim największa akcja rabatowa w Polsce stylowe zakupy. Ponad 250 marek, rabaty do 70% w sklepach stacjonarnych i online. Z rabatów do sklepów online możesz skorzystać na stylowezakupy.pl.
Persil.
Wow, mamusia w nowej sukience. O nie.
Nowy Persil Discs Expert Stain Removal, stworzony dla Ciebie z naszą najlepszą formułą do usuwania plam. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Dorośli wiedzą, że droga do zdrowia bywa długa i kręta. Ale mogą w prosty sposób pomóc chorym dzieciom. Zrobić kolejny krok w walce o ich lepsze jutro. Do pomagania nie jeden krok, tylko półtora.
Przekaż 1,5% podatku Fundacji Polsat. Rozlicz się sercem i wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531.
Do pomagania jeden krok i pół więcej.
Hity, które gwarantują doskonałą zabawę.
Na końcu świata, tam dla ciebie tylko gram.
A my gramy wyłącznie dla Was. Tylko topowe przeboje.
Ona ma to coś, czego nie ma nikt.
Bo jak nikt umiemy wprawiać w dobry nastrój, aż chce się potańczyć. Tylko Dance. W piątek i sobotę o 23 w POLOTV. Kultowy program i kultowy prowadzący.
Zapraszam do tańca, do wspólnego śpiewania.
Ulubione przeboje gwiazd.
Piosenka taneczna, kolorowa, wakacyjna.
I muzyczne polecajki.
Dwupłytowy album. Zobaczcie sami.
Disco i relaks z Tomkiem Samborskim. W niedzielę o 9:00.
Sponsorem programu jest producent wysokobiałkowych jogurtów Jopro z magnezem i witaminą B9.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Na program zaprasza jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxigra.
No cześć, kociaczki.
Wesela z piekła rodem to opowieść.
Jak się ekscytować, to Allegro Days. Tylko do niedzieli łap promocję Allegro Days do minus 40% na tysiące produktów z różnych kategorii. Jak tak, to Allegro.
Dzień, dzień, dzień dobry. Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit, przynosząc ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Na przykład od poniedziałku do środy. Polskie jabłka czerwone na wagę tylko 2,79 za kilogram. Do tego pieczarki 500 gramów jedynie 4,99 za opakowanie. A świeże udo lub podudzie kurczaka pakowane próżniowo Kraina Mięs Megapaka 6,49 za kilogram. A z lady tradycyjnej polecamy szynkę wieprzową bez kości 13,99 za kilogram. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Od dłuższego czasu nie miałam ochoty na zbliżenia z partnerem. Ta sfera mogła dla mnie nie istnieć, a w naszej relacji wiało chłodem. Na szczęście trafiłam w aptece na Femilove Libido i to był przełom. Femilove dzięki zawartym ekstraktom wspiera moje libido, dodaje energii oraz łagodzi stres i zmęczenie. Dzięki Femilove odzyskałam ochotę na mojego partnera, a nasze życie wróciło do normy. Kochaj z Femilove.
Nowy Twój styl już w sprzedaży, a w nim największa akcja rabatowa w Polsce stylowe zakupy. Ponad 250 marek, rabaty do 70% w sklepach stacjonarnych i online. Z rabatów do sklepów online możesz skorzystać na stylowezakupy.pl.
Z sosem pieczeniowym Winiary każdy obiad nabiera smaku. Kolacja charakteru. Mięso soczystości.